Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dawno nie było żadnego odcinka z opisywania i tak dalej, więc dzisiaj przeanalizujemy sobie najnowszą celebrację, gdzie e, głównymi takimi rzeczami e, to po prostu są summony, e, Dual Dokkan Festival, gdzie mamy summony nowego Trunksa i nowego Zamasu, także tak to wygląda. Dokkan Thank You Celebration, więc zaczynając od samego początku, E, mamy oczywiście login bonusy, to wiadomo, standardowo codziennie się logujemy i dostajemy jakieś tam mniejsze lub większe nagrody. E, specjalne misje, czyli robimy misje tam typu zrób tyle i tyle eventów, zużyj tyle i tyle staminy i za to dostajemy nagrody, zazwyczaj dużo D S-ów z tego się wyciąga, więc fajna sprawa. Kolejna rzecz to przecena na kamienie, czyli na Dragonstone'y mamy e, dwanaście kamieni przecenionych o sześćdziesiąt procent tylko raz, trzydzieści dwa kamienie przecenione o pięćdziesiąt procent dwa razy i dziewięćdziesiąt jeden kamieni przecenionych o dwadzieścia procent mamy siedem razy dostępną taką opcję. Dodatkowo dwa razy mamy super przecenę, czyli jest dostępna też paczka za siedemdziesiąt siedem kamieni. Później mamy super thank you pack, czyli to są bodajże paczki od Pilafa ponownie. Kolejna rzecz, Beginner Pack został odnowiony, czyli znowu Pilaf. Nowa rzecz, New Merchandise, Daily Capsule, czyli dzienne kapsuły. To jest coś, widziałem to już w innych grach, e, podobnych do Dokkana, z innych anime i tak dalej. To jest e, miesięczna albo iluś tam dniowa, okresowa subskrypcja, czyli na przykład płacicie, tak jak za Netflixa powiedzmy, płacicie tam czterdzieści złotych i przez następne trzydzieści dni codziennie dostajecie jakieś nagrody. Zobaczmy, jak to dokładnie wygląda i zaraz przejdziemy dalej do tego opisu. E, Weźmiemy sobie w sklepik Pilafa, strzałka w prawo i mamy Daily Capsule i mamy tutaj pakiet na piętnaście dni oraz pakiet na trzydzieści dni. I w takim pakiecie za dwadzieścia cztery złote na piętnaście dni dostajemy, dostajemy jednego D S a po kupnie oraz dwa D S-y dziennie za zalogowanie się. A za czterdzieści osiem złotych mamy po kupnie pięć D S-ów i trzy D S-y dziennie za logowanie. Jeżeli chodzi o ceny, to naprawdę jest przyzwoicie. Jeżeli ktokolwiek będzie myślał w ogóle o kupnie czegokolwiek tutaj u Pilafa, to te subskrypcje z D S-ami są najlepsze. Lepiej się to nawet opłaca od kupowania po prostu D S-ów. Tutaj za to czterdzieści osiem złotych macie bodajże po miesiącu, po trzydziestu dniach razem dziewięćdziesiąt pięć D S-ów, coś takiego, taka informacja mi się obiła. Także no, myślę, że jest, jest ok. Nawet ktoś może sobie kupić dwie te subskrypcje i wtedy macie pewnie plus minus sto pięćdziesiąt D S-ów za ile? Za e, około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt parę złotych. E, także no, myślę, że to jest dobra cena w porównaniu do tego, co oferuje nam tutaj sklepik z kamieniami, więc jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany, to może warto się tym zainteresować. Tak tylko wspominam, że mogło być o wiele, wiele gorzej i drożej, więc myślę, że jak na takie coś nie ma tragedii. Czekamy, aż się naładują tutaj obrazki i lecimy z dalszym omawianiem. Ok, te paczuszki. Później e, legendarna kampania, czyli kampania dotycząca L R Trunksa. Jeżeli ktoś go nie ma, jeszcze nie ma, no to darmowego L R Trunksa możecie sobie oczywiście wyfarmić. U mnie na kanale jest cały tutorial, jak zrobić L R Trunksa darmowego od początku, od zera do L R-ki na sto procent Hidden Potential, także znajdziecie go u mnie na kanale na sto procent, więc polecam sobie zobaczyć. A ci, co mieli tego Trunksa zrobionego, to jak się zalogujecie, powinniście mieć po prostu wykonane misje i e, powinny tam być e, Elder Kaje do odebrania, zwrócone wszystkie niebieskie orby, które zużyliście do Hidden Potential, żeby go ulepszyć, plus e, ileś tam bodajże trzydzieści D S-ów do odebrania e, lub dwadzieścia D S-ów, już nie pamiętam. Także e, ci, co mieli go zrobionego, to po prostu odbierzecie sobie nagrody. Później mamy Porungę, czyli znowu wraca, e, wraca smok z życzeniami. Zbieramy przez siedem dni, codziennie jedną kulę możemy zebrać. E, codziennie jedna kula, kula jest do zdobycia i po siedmiu dniach będziemy mogli wybrać sobie bodajże trzy życzenia, jeżeli dobrze pamiętam. Na przykład pierwszego dnia możecie zabrać jedną kulę, drugiego dnia możecie zebrać dwie kule, jeżeli ktoś nie zrobił tej wcześniejszej, czyli działa to w tył. Powiedzmy siódmego dnia możecie zebrać wszystkie wcześniejsze siedem kul. Tak to działa. W tył możecie zbierać, do przodu nie możecie zbierać. I jakie są tutaj, e, jakie są tutaj powiedzmy zadania, żeby zdobyć te kule każdego dnia. Już Wam pokazuję, tutaj przygotowałem grafikę, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zróbcie sobie screena, bądź po prostu odpalajcie ten filmik. Pierwszy, szybko może przetłumaczę, mam nadzieję, że wszystko będzie się zgadzać. Pierwsza kula, czyli po prostu zużywamy tutaj ticket, który dostaliśmy w Baba Shopie, wybieramy postać i za to dostajemy pierwszą kulę. Druga kula to będzie zużycie przynajmniej siedemdziesięciu siedmiu staminy. Trzecia kula to będzie ukończenie pierwszego stage'a w nowym evencie z Vegetą na normalu lub z Hardzie. Czwarta kula to będzie naciśnięcie scoutera podczas banerów z summonami. Wiecie, po prawej stronie jest scouter, żeby zobaczyć, jakie są w środku postacie, to zapewne o to chodzi. Kolejna kula to mamy wykonanie jakiegokolwiek stage'u używając itemka Senzu Bean, także łatwa sprawa. Szósta kula to mamy zebranie siedmiu niebieskich kisfer, czyli niebieskich kuleczek do Hidden Potential, czyli prawdopodobnie najlepiej po prostu zrobić event event, w którym po prostu się zbiera te, te kule do Hidden Potential i wtedy będziecie mieli misję zaliczoną. Nie można zdobyć tych kul, nie liczą się te kule, nie zaliczona misji, jeżeli zrobicie po prostu Extreme Z Battle jakieś, gdzie tam wypadają te e, kisfery po prostu. I ostatnia kula to będzie naciśnij na specjalny banner na ekranie głównym, czyli tak jak macie, już Wam pokazuję, jak macie na głównej stronie tutaj na dole te wszystkie banery, które się przewijają, to prawdopodobnie tutaj pojawi się specjalny baner, klikniemy na niego tego siódmego dnia i będzie do zdobycia ostatnia kula, więc tak to się prezentuje, tak się prezentują tutaj e, te wszystkie zadania porungi. Mam nadzieję, że Wam się to przyda, więc e, spoko, zróbcie sobie screena. Wrzucałem to też na Discorda i na grupę facebookową, więc tam też wszystko z opisem e, znajdziecie sobie, jeżeli ktoś e, zapomni, jak to po prostu zrobić. Ok, lecimy dalej. Porunga. Potem mamy właśnie do wyboru za ten ticket, o którym wspomniałem. siedemdziesiąt siedem, z siedemdziesięciu siedmiu postaci możemy sobie jedną wybrać, więc fajna sprawa, jeżeli czegoś nie macie, to naprawdę warto. Później informacja, że za niebieski kamień możecie kupić, wybrać sobie jakieś postacie. Żeby zdobyć niebieski kamień, to kupujemy paczkę za normalną kasę Dragon Stone'ów, więc no jest jak jest. No i najważniejsza sprawa, Dual Dokkan Festival, czyli jeden banner z Trunksem, jeden banner z Zamasu. Pierwszy pakiet jest, pierwszy pakiet summonów jest przeceniony, nie są za pięćdziesiąt, tylko są taniej, plus bodajże e, trzy summony i czwarty jest darmowy, tak jak to zazwyczaj jest w Dual Dokkan Festivalach. Tak to się prezentuje. No i standardowo za summony dostajemy tikety i za te tikety później znowu możemy na tych banerach sobie summonować. Jest, są też summony z Future Sagą, z kategorią, są też summony na Elder Kaje, za dwadzieścia pięć D S-ów dostajemy pięć Elder Kajów. Tutaj informacja o dwóch nowych eventach, oczywiście, żeby te nowe postacie zdokanować, Trunksa oraz Zamasu. Nowy stage dostajemy do Boss Rusha, fajna sprawa, kolejna duża ilość D S-ików. Virtual Dokkan Ultimate Clash powraca, kolejna edycja, więc też D S-y czekają. Nowy event, tam mamy do zdobycia bodajże Vegetę plus Gotenksa S S J trzy, bardzo fajne karty, więc polecam sobie wyfarmić ten event. No i tutaj przypomnienie, że po prostu wszystkie Dokkan eventy są pootwierane ponownie, Extreme Z Battle także są pootwierane, wraca kilka starszych eventów, także warto sobie wyfarmić tutaj na przykład jakieś postacie czy medale na zapas, bo niektóre te eventy do, naprawdę co pół roku powiedzmy wracają, więc warto na zapas sobie wyfarmić różne rzeczy. E, mm, Super Battle Road dostępny codziennie, nie w weekendy, tak jak było wcześniej. E, boost do nagród podczas robienia misji mamy odnawiane co cztery godziny, nie co osiem, więc to jest super sprawa, jeżeli chodzi o farmienie. E, Exp podczas questów jest razy cztery, więc bardzo dużo możemy sobie expa nabić. Przeceny w Baba Shopie standardowo i Golden Weekend Mission, czyli kolejne dodatkowe misje i nagrody, więc e, to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego wszystkiego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, jeszcze raz pokażę może tego porungę, żebyście tutaj sobie mogli ewentualnego screena zrobić, czy zapamiętać. Więc e, tak to się prezentuje. Polecam te wszystkie eventy, które się pojawiają, robić, bo naprawdę spoko są te darmowe postacie i tak dalej, i tak dalej. E, więc co? Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się i na razie, cześć.